From Atlanta, Georgia, born and raised, but I'm from like the part of Atlanta like called the West End. That's gonna be more important to me than other places because that's where I come from. But it's just anybody who coming up, I want to say less fortunate, because a lot of people don't make it, don't make it.
Pykamy w piątkowe wieczory, pykamy w piątkowe, co? Wieczory! Moja giereczka to GTA piąteczka, moja giereczka to GTA piąteczka, banki są tu rozjebywane, a prostytutki ruchane, Moja giereczka to GTA piąteczka, banki są tu rozjebywane, prostytutki ruchane. Wbijam w bita na gierce, idę z kosą na tą dzielnię, idę po ten szmalec, wbijam na Grove Street, rozpierdalam kurwa szmaciarzy, biorę im szmalec, zapierdalam im ich dziwki, ej. Jadę tutaj, uciekam przed tymi gliniarzami, ej, robię rozpierdol na mieście, yo. Zapierdalam szybko swoją furką, tylko bokiem, tylko bokiem, swoje życie policzę tym stresem, ej, stresuję się jak tutaj zapierdalam, żebyś się tutaj nie rozjebał tą furką. Tutaj sobie pykam w to GTA, bo to jest to GTA piąteczka, banki są tu rozjebywane, a prostytutki ruchane. Wbijam w bita na gierce, ej, robię sobie kurwa coś tam, ej, wbijam tu, wbijam beat, robię kurwa niezły ten hit, ej, dziś tu w Los Santos tutaj robimy te nielegalne przemyty i tutaj w tych gangach tutaj żyjemy i tutaj się tak bawimy, yo, ej, bo to jest moja giereczka, tutaj GTA piąteczka, tutaj GTA piąteczka, ej, ej, lecimy dziś tu, gliniarzy się tu nie boimy, spierdalamy jak policja na nas węszy, to szybko uciekamy, ej, wbijam się na to Grove Street, rozpierdalam szmaciarzom łeb, ej, zabieram im ich kasę, ej, ej, i kurwa mówię im c'est la vie, ej, mówię im c'est la vie, robię to co mogę, ej, ej, robię to co mogę, a ty co kurwa tu we mnie wierzyli, to butla na ten łeb, ej, lecę dalej, ej, to moja giereczka, to GTA piąteczka, to moja giereczka, banki są tu rozjebywane, a prostytutki ruchane. Wjeżdżam w bit na gierce, ej, wjeżdżam w bit na gierce, wjeżdżam w bita na gierce, moje życie policzę, ej, nie groszem, tylko kurwa niezłym milionem, ej, bo tutaj zarabiam ten milion, nieważne jak, ważne, że kurwa mam, nieważne jak, ważne, że kurwa mam, lecę dalej, lecę dalej, <laughs> lecę dalej, bo to moja giereczka, to tak GTA piąteczka, napalam tutaj na te banki, ej, biorę zakładników, dawajcie mi wszystko, nie zakują mnie jakieś kajdanki, ej, ucieknę tutaj, ucieknę stąd, w dalekie podróż, ej, jak tutaj się dorobię i będę tym milionerem, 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 bo to GTA piąteczka, to ta moja giereczka, to GTA piąteczka, yo, pęk, prrra.